Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię na przetrwaniu. Tak, dawno samemu e, przetrwania nie było, więc postanowiłem, żebyśmy no troszeczkę się zabawili samemu. Także co, moi drodzy, wpisuję już tu seed, mianowicie K R U L. Ale nie będzie to Król Minecrafta, tylko M G K. Eee, kiedyś się dowie, e, dowiecie, dlaczego taki seed wprowadziłem. Eee, no, także niech się nam generuje świat. A ja przez ten czas chciałbym Was zaprosić do subskrybowania kanału. I e, mianowicie jutro będzie kolejny odcinek i jutro Wam coś powiem. A jeszcze się będę zdradzał. E, I oczywiście no, lajka zostawcie pod tym filmem, bo no dużo się pozmieniało u mnie. U mnie w życiu. Niech się ten świat wygeneruje i lecimy. Nie jestem, nie jestem w ogóle pewien, co się, pewien, co się wydarzy. Gdzie to zabrzmiało? Nie wiem, co się wygeneruje w tych po prostu na tym świecie. Także to będzie czysty survival. Mam nadzieję. Nie no, będzie. Nie będę wam, was ten. Będziemy wszystko robić na odcinkach, żeby, żebyście widzieli po prostu, że nie cheatuję. Będziemy wszystko robić na odcinkach, co chcę zrobić. Oczywiście to jest wersja Minecrafta jeden siedemnaście, więc dużo będzie... O Jezu, biurko sobie przestawiłem. Dużo będzie rzeczy dla mnie niezrozumiałych. Teraz będzie ścinało trochę, ale mam nadzieję, że będzie ok. Trochę ścina. Ajajaj. Ścina. Mam nadzieję, że to się za chwilę wyłączy. Chwileczkę. Ustawienia, paczki zasobów. No nie mam nic. Także możemy... Ajajaj. Co jest? O, dobra, działa już. Kopiemy drewno, tak jak na, na początku survivalu oczywiście.
Hmm. Podstawowe itemki sobie stworzymy. Oczywiście muza z Minecrafta zaczyna grać, więc ja se ją tak przeciszę do dziesiątki. O! Dobra. Mm. Na czkawkę mi się zebrało. Chodź tu. Dobra. jeden siedemnaście wersja. Nic się nie pozmieniało z krowami. Kurczę, nie mogę jej sprzedać tego. Co jest? Dobra. Już. Dobra, możemy iść dalej, tylko sobie zrobimy crafting. Włączy mi się tą książeczkę, bo bardzo lubię ją. Dawaj mi to, kurde. Okej. Mam tu jeszcze problemy małe z myszką. Dobra. I to. Tworzymy. Kopiemy się na dół. Okej. O. Grzegorzka. Bo jakby ktoś jeszcze nie wiedział, gram na nowym koncie. Na Minecrafcie Premium, także mam nadzieję, że się nie będzie nic zacinało. Mój nick to Grzegorzka, jakby ktoś nie wiedział, bo tak mam na imię. Tyle nie zdradzę. Nie, K to od ten. Od czegoś innego jest K, ale Grzegorz się nazywam. Hmm. Dobra, kopaj to. Kopaj. Kop to. Hmm. Hmm. Dobra. Co chciałam powiedzieć? Jutro będzie z tej serii jeszcze odcinek, a po... W sumie pojutrze... Nie, czekajcie, bo zgłupiałem już. E, jutro jest piątek. Tak, to ostatni dzień. A, wszystkiego najlepszego z okazji ten! Ukończenia szkoły. Kto ukończył, ten ukończył. No. Także... No. Dzisiaj też miałem mm, zakończenie roku. Kto miał, ten już. To tak, jutro będzie seria z tego, a E, Boże. Mm. A w sobotę będzie e, Noob versus Pro versus Go, God, Good, Ga, Bóg, po prostu Bóg. Bóg. E, także polecam oglądać, bo się dużo rzeczy fajnych wydarzy niedługo. Wiem, że takie rzeczy już robiłem, ale no. Warto, warto wam powiedzieć. Widzicie, jak nie laguje? Pięknie. Pięknie. O, tu mogę sobie stworzyć. Tak. Oczywiście wiemy, że od wersji jeden siedem, jeden, ile tam? jeden trzynaście to nie potrzebujemy w ogóle mieczy, więc ja na razie będę chodził bez miecza. I mogę sobie... O! No. No. Dobra, pozbieram sobie żarcie. Nie wiem, dlaczego mi laguje, ale to jednorazowa sytuacja. Pewnie sobie świat wygenerowałem nowy, dlatego. Chodź tu. Dobra. Pozbieram sobie trochę pożywienia, żeby mieć co jeść. O, od razu zrobimy sobie wyro. Jeżeli mamy już owce, to czemu by wyra nie zrobić? Gdzie jest to? Tu była owca? Może mi się coś powiedziało. Napiszcie w komentarzach, bo... Okej. Ładnie. O nie! Lisio. Zjadł kurę. Dobra, moi drodzy, stawiam sobie crafting, bo widać... Widzicie, ja klikam i mi się lagi mi po, po prostu mam lagi. Yy, ale to nie wiem dlaczego, to pewnie za chwilę przejdzie. Dobra, o, widzę, że tam mamy jeszcze węgiel. Patrzcie, jak na tej wersji wygląda węgiel, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Już się do niego podkopię. Wkopię się tak naprawdę. Pyk. Dobrze. Gdzie jest ten, o, gdzie jest ten węgiel? Ej, bez kitu. A tu jest. Dobra. Patrzcie, tak wygląda węgiel na jeden siedemnaście. Moim zdaniem bez sensu. Ale nie lubię takich tekstów. Po prostu myślałem, że będą ładniejsze. Dobra, zbieram sobie szybko. Pyk, pyk, pyk.
Ładnie. Dobra, idziemy sobie. A! O jest, prawie zginąłem. Super! Nie, no czad. Dobra, idziemy sobie tu. Czekajcie, bo już gubię się. Pyk. Co jest? Pyk, pyk. Mhm. Dobra, niech się robi. A my przez ten czas pozbieramy drzewko. Mhm. Dobra, moi drodzy, jeszcze w tym odcinku pewnie znajdę miejsce na dom. Także nie będę wam tego przedłużał po prostu, bo to nie ma sensu, żebyście widzieli, jak ja odnajduję miejsce na dom. Moi drodzy, zobaczycie to już w kolejnym odcinku, ale jeszcze sobie przepalimy szybko. Robimy sobie szybko. Uwaga. Mm. Od razu, żeby się nie marnowało. Pyk i pyk. Ojej, jedno sobie nie włożyłem. To za chwilę sobie włożymy. Ok. Nice. To teraz sobie zjemy. Trochę głodku straciliśmy. Mhm. Dobra, i na razie nie będę więcej przypalał. Chyba że mi się skończy to. Aj! Dobra, skończyło się to. No to jeszcze jedno sobie przypalimy. Nie lubię marnować węgla. Chyba że... Najwyżej sobie jeden węgiel, trudno. A, to tak działa. Dobra, będę wiedział następny raz. Także moi drodzy, to byłoby na tyle na razie. Trzymajcie się i dobrego dzioneczka. O, dobra. Trzymajcie się i dobrego dzioneczka. Elo! Po prostu znajdę miejsce na dom i widzimy się już jutro. Pa! Nie działa coś. O, teraz działa.